Bluka jest nowym tajnym serwerem, czy też projektem, który ukazał się w jego najnowszym filmie Politycy z Frizem w Minecrafcie i o tym więcej za chwilę. Nastąpił duży upadek największego SMP dla twórców, to koniec popularnego trendu na YouTubie, nowy mod do Minecrafta, który zmienia bardzo dużo, a na koniec mamy więcej informacji o powrocie starej ekipy Friza. I mam dla was jeszcze wiele więcej, także nie żeby coś, ale po prostu zostaw tego lajka i daję wam fajną szansę, jak wbijecie tutaj 500 łapek, to od razu wstawiam wam kolejne newsy. Pamiętaj też o subie z dzwoneczkiem tam na dole, żeby być na czasie, a jak chcesz pojawić się na tej tablicy właśnie tutaj, to napisz w komentarzach hashtag mapa, przypnę ci dodatkowo serduszko. A zaczniemy sobie od tematu Minecrafta, tylko nie tak zwykłego tematu, bo polityków w Minecrafcie. I o tym mówiłem wam już kilka razy i w sumie też kilka dni temu w newsach, ale teraz powstały kolejne popularne TikToki, no jakby w tym formacie. I nie są one takie zwykłe, ponieważ teraz wskoczyło to na jeszcze wyższy poziom, no i aktualnie są filmiki, gdzie to politycy grają w Minecrafta z Frizem.
Do jego chaty, jesteście gotowi?
Tak.
Tak.
Dawaj, zrób to dyskretnie, bo widzę, że złodziej okrada złodzieja.
Ty jak zwykle marudzisz. O, fajna zbrojka, pewnie z X-Raya.
Miałeś mu tylko diaksy ze skrzynki zakosić.
Nawet nie wiem, gdzie ta skrzynka.
Skrzynka jest pod podłogą.
Siemano panowie, co robicie?
Nic takiego, różowy, nie wtrącaj się.
Serio okradacie Donka? Trochę słabo.
Ja okradam Donka, a ty Mr. Beasta z kontentu.
W powalonym kraju żyjemy.
Zaraz Donek wbije, więc się szybciej zwijaj.
Ej Andrzej, co ty robisz w pobliżu mojego domu?
Nic takiego.
No
No i jak widzieliście, wygląda to naprawdę komicznie, jednakże jeszcze nie jest to aż tak dopracowane i słychać chyba, że jest to jeszcze modulowany głos, na przykład ten głos Friza, ale i tak daję lajka za ciekawy pomysł. Jaki ciekawy pomysł, jak widać, ma Friz, który to chce przywrócić starą ekipę. Jednak już od dłuższego czasu był z tym taki problem, że cały czas chcą oni się pogodzić, ale coś nie szło. Niedawno mówiłem wam o tym, jak oni się ponownie zaobserwowali na Instagramie, lecz nie było tam też Mini Mike'a. No i minęło trochę czasu, a Mini Mike się w końcu o tym wypowiedział.
Muszę zapytać, teraz są pogłoski, że ma być ekipa znowu połączona, że są jakieś tam rozmowy, czy to prawda, czy nie?
No rozmowy trwają, ale no zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu.
Czyli coś tam się być może wydarzy.
No zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. No to zależy od dwóch stron. Musimy się dogadać.
I szczerze te ich wywiady brzmią wręcz tak samo.
Myślę, że wszyscy.
Dlaczego? No bo każdy mówi, że chcą dojść do porozumienia, ale jak widać, no chyba jest naprawdę ciężko do tego porozumienia dojść. Szczerze to nie wiem, ile jeszcze musimy czekać, no ale sądząc po ich wypowiedziach, nie będzie to w najbliższym czasie i to chyba mogę wam już zapewnić. Ale jednak jak już by się pogodzili, no to wydaje mi się, że ten powrót starej ekipy jest jak najbardziej możliwy. A możliwe teraz też jest przełączanie wersji Minecrafta bez jego wyłączania i ponownego włączania. A umożliwia nam to nowy, a zarazem bardzo ciekawy mod, czyli Via Fabric Plus. I jeżeli takowego moda sobie zainstalujecie, to po prostu możecie przełączać sobie wersję w samym Minecrafcie bez wychodzenia. I według mnie takie coś jest naprawdę fajne, ponieważ wiecie, jak to wcześniej wyglądało. Trzeba było tego Minecrafta wyłączyć, zmienić wersję, ponownie go włączyć. Często po prostu był to długi proces, a teraz jest to naprawdę zaledwie kilka sekund. Więc jeżeli chcecie na przykład takiego moda sobie ogarnąć, to wystarczy wpisać sobie to w internet, zainstalować go, a na pewno polepszy wam to używanie samego Minecrafta, czy Granie w niego po prostu. To jest w sumie taka szybka informacja, ponieważ jak wiadomo wczoraj miały miejsce egzaminy ósmoklasistów, na przykład z polskiego, a dzisiaj są z matematyki i chyba mało kto się spodziewał, że na polskim będzie balladyna. I w sumie chciałbym też was zapytać, jak to u was było i czy napisaliście to dobrze. Możecie dać znać w komentarzach, jak myślicie, ile będziecie mieli procent, bo podobno te całe egzaminy miały obniżony poziom przez zdalne, które mieliśmy, ale wiadomo, jak to u nas bywa, ale mi się wydaje, że ogólnie większość zadań było tam po prostu na logikę. A Jawor opowiedział swoim widzom o dużych problemach w sprzedaży jego mieszkania. A mianowicie wszystko tyczy się tego, że już od dawna były mi wysyłane newsy odnośnie sprzedaży mieszkania Jawora i w sumie nawet o tym nagrywałem, lecz jak wiadomo nie było to pewne, że jest to jego mieszkanie, ale wyglądało wręcz identycznie. Lecz teraz to się potwierdziło w totalnie osobnym filmie, który zrobił sam Jawor, bo niestety, ale popularność tego właśnie mieszkania stworzyła dla niego duży problem w sprzedaży, ponieważ jak sam powiedział, osoba, która mu to wszystko załatwiała, dostawała dużą ilość fake telefonów, jakby tak można to ująć, od trolli i niestety ciężko to mieszkanie było po prostu sprzedać.
Prosić. Znaleźliście ogłoszenie naszego mieszkania. Zwiralowało się ono niesamowicie i przez to, że to się wydarzyło, to agentka, która wystawiła nasze mieszkanie, niemalże straciła pracę.
I chyba nadal tego nawet nie zrobili. I faktycznie jest to tego duży minus, jak takie mieszkanie jest na przykład popularne i można mu w sumie trochę współczuć, bo jednak bardzo ciężko będzie mu to sprzedać, gdy stało się to tak popularnym tematem. A Jawor w dodatku poprosił widzów o to, żeby już tak nie robili, lecz wiadomo, jak to bywa, no i trolli jest naprawdę dużo i może ich to tylko napędzać do dalszego trollowania. A teraz temat odnośnie ostatnio popularnych filmów z cywilizacji, a mianowicie powstał z tego taki jakby trend, który w sumie aktualnie totalnie upada i zamiast generować większe zasięgi, generuje totalnie mniejsze. Zauważyłem, że raczej nie opłaca się robić już takich filmów z tych cywilizacji, no bo jak widać wcale nie są one tak mocno zasięgowe, jak były jakiś czas temu. I na przykład Mortalcio zrobił taki film, no i zauważyłem, że był tam duży spadek zasięgów, bo zrobił on film, gdzie to 200 widzów symulowało wojnę cywilizacji, oczywiście w Minecrafcie. I poszedł on bardzo słabo pod względem zasięgów. Więc wydaje mi się, że to oficjalny koniec tego trendu na YouTubie i raczej ludzie już będą od tego odchodzić, bo nie jest to już aż tak zasięgowe, jak już powiedziałem.
Igorek zapomniał powiedzieć, więc ja dodam, że przypominam wam o naszym Discordzie, na którym to chciałbym wbić 500 osób, więc wbijajcie, to zrobię wam konkurs na jakieś nitro albo hajs, więc wbijajcie, odbierajcie sobie rangi, link macie w opisie, a jak chcesz, żeby twój nick znalazł się na tej tablicy i był tam przez cały film, to napisz w komentarzach #mapa, a przypnę ci serduszko.
No a jak już mówimy o upadkach, no to niestety jest ich coraz więcej, ponieważ zauważyłem, że dość duży upadek zaliczyło Jungle SMP, czyli SMP, które na pewno kojarzycie, bądź nawet znacie, albo nawet oglądacie. Bo jak wiadomo, na początku całego tego projektu było to naprawdę popularne i było to nawet jeszcze niedawno. Ale wiadomo, jak to jest przy wszystkim, no to wiadomo jest to, że po czasie w pewnym stopniu hype na to minie, szczególnie, że jest to tylko SMP, a content SMP już bardzo dawno upadł na YouTubie i w sumie bardzo fajnie, że tak mocno to się udało, no bo to jednak SMP. A dokładniej zauważyłem, że po prostu coraz mniej twórców robi z tego filmy czy live'y i pomimo, że oczywiście nie jest to żaden koniec tego SMP, To jednak jest to w pewnym stopniu ich upadek, a dokładniej po prostu lekki spadek popularności. Czy lekki, czy mocny, no to nie mi to oceniać, ale według statystyk no jest on dość duży. Jednakże gdy wymyślą oni jakieś nowe eventy na serwerze czy coś, no to tego kontentu dalej będzie masa, no i dalej będą one generować fajne liczby, jak to było jeszcze jakiś czas temu, co też oczywiście im tego życzę. Bluker wstawił nowy film po 3 miesiącach przerwy na swoim kanale, w którym to w pewnym momencie jest fajny spoiler, a może nawet zapowiedź pewnego projektu właśnie od niego. A o samym filmie, no to mogę powiedzieć, że wyszedł naprawdę dobrze. I chodziło tam o to, czy da się zdobyć 1 000 000 emeraldów w 100 dni minecraftowych. I tak w ogóle zauważyłem, że jest to chyba kolejny nowy trend na YouTubie i coraz więcej osób właśnie robi tego typu filmy, czy da się zdobyć tyle, tyle czegoś w Minecrafcie i w ileś tam dni. Sam film też znalazł się drugi na karcie na czasie, co jest też świetnym wynikiem i na pewno fajnym powrotem i mam nadzieję, że teraz te filmy u niego będą pojawiać się o wiele częściej. Ale pod koniec filmu Bluker coś zapowiedział i pokazał jakąś budowlę. I można na przykład spekulować, że jest to część spawna na jego nowym serwerze w Minecrafcie, którego oczywiście nam jeszcze nie pokazał, jednak oczywiście nie jest to pewne i są to tylko moje domyślenia. Ale zapowiedział on ciekawy nowy projekt i podobno ma być to zupełnie coś innego, no ale tak w sumie każdy mówi, ale też on tak powiedział.
Tak myślę, to nie był to wcale zmarnowany czas, bo nauczyłem się wielu nowych rzeczy oraz momentami naprawdę świetnie się bawiłem. Może i nie udało mi się zdobyć miliona emeraldów, ale kto wie, możliwe, że w przyszłości spróbuję jeszcze raz. Na razie jednak popracuję nad czymś zupełnie innym, ale równie ciekawym jak ten odcinek.
Napisałem do niego właśnie w tej sprawie na Instagramie, jednak niestety żadnej odpowiedzi nie otrzymałem, więc oczywiście niestety nie jest to pewne. Ale wydaje mi się, że jest to bardzo możliwe, że będzie to jego serwer i nawet ludzie w komentarzach tak przeczuwają, więc może akurat. A teraz to tyle z newsów, zostaw suba z dzwonkiem tam na dole, daj jakiś komentarz, a ja lecę, siema!